Siema, jestem Szymon, a dziś będzie, będą trzy rzeczy, które zostały usunięte z G T A pięć. Trevor Phillips to miał być Simon.
Jimmy Kevin.
Steve to miał być Mitch. A White to miał być Klein. Misja końcowa, gdzie e, zabijasz Trevora albo Michaela, to miała być misja, gdzie zabijasz e, siebie lub Michaela lub Trevora. Natomiast jakbyśmy zabili siebie, to tak to byśmy byli Lamarem. W G T A pięć miały być e, fast foody i siłownie. Fast foody miały być do e, grubnięcia, a siłownie do e, robienia lepszego ciała. A tak miała wyglądać ikona, która e, miała być na mapie, jakbyś chciał tam pojechać. Myślę, że wam się spodobał taki film. Jeśli tak, to zostawcie lajka i suba.
Biały bus, on jeździ po Polsce, a jego zamiary są dość złe.